Dla jednych to pyrkocząca skarpeta, dla innych cud polskiej myśli motoryzacyjnej. Przed laty była szczytem marzeń, dziś to raczej uroczy relikt przyszłości. Syrenka ma równo 50 lat i wciąż można ją spotkać na naszych drogach.
Czteroosobowa kareta zamknięta, dwudrzwiowa królowa szos, Syrena. Pierwszy całkowicie polski samochód, przed laty szczyt marzeń wielu Polaków.
Samochodów nie można było kupić tak jak dzisiaj w salonach, zresztą nie było salonów, był tak zwany motozbyt, gdzie się sprzedawało samochody i te samochody można było kupić czy Warszawę, czy Syrenę, czy importowanego Wartburga, można było kupić tylko na talon.
Dziś jak Bernard Kaczmarski można mieć ich 10, tylko po to, by wyruszyć w niepowtarzalną podróż.
Kierowcy tych współczesnych samochodów, kiedy widzą przejeżdżającą syrenkę, te klaksony, te światełka, te miłe gesty, to się nie da słowem opowiedzieć. To jest piękne.
Dziarskie pięćdziesięciolatki przemierzyły kawał Europy i wcale nie zamierzają się zatrzymać.
Oj, te syrenki w tym roku pokonają aż 3000 kilometrów. Organizujemy na przełomie kwietnia i maja w długi weekend ośmiodniowy rajd Nekla Paryż.
I dojadą.
Ten samochód ma duszę.
Bo choć z syrenkami bywa różnie, miłość do nich nie rdzewieje. Agnieszka Nawrocka, Teleskop.